Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co jeśli pewnego dnia twojego imienia nie będzie w Księdze Życia? Wtedy niebo zamilknie, ziemia przestanie odpowiadać, a ty staniesz przed białym tronem chwały, gdy aniołowie otworzą księgi, szukając imienia każdej duszy. Wszystko, co było ukryte, zostanie ujawnione. Każdy czyn, każda myśl zostanie odnotowana. Nie będzie już miejsca na wymówki. Ale wciąż istnieje nadzieja. Jest inna księga, KsięgaŻycia, gdzie zapisane są imiona tych, którzy zostali przebaczeni przez krzyż. Wystarczy otworzyć serce i zaufać, a twoje imię może być tam zapisane już dziś. Nie przegap tej szansy. To może być ostatnie ostrzeżenie dla ciebie. Jeśli wierzysz, że twoje imię jest w Księdze Życia, zostaw komentarz. Jestem zbawiony. I pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić przesłań, które zmieniają życie.